Duch wyprowadził Jezusa na pustynię, a przebywał na pustyni czterdzieści dni kuszony przez szatana i był ze zwierzętami, aniołowie zaś mu służyli. Gdy Jan został uwięziony, Jezus przyszedł do Galilei i głosił Ewangelię Bożą. Mówił: czas się wypełnił i bliskie jest Królestwo Boże. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Mówią, że najgorzej to być prorokiem we własnej ojczyźnie. A ja mimo wszystko zawsze się cieszę, jak, jak tutaj przyjeżdżam. A ja mimo wszystko zawsze bardzo, bardzo się cieszę, kiedy mogę tutaj wracać. Strasznie zwięzła jest Ewangelia Świętego Marka. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale wśród wszystkich Ewangelii wystarczy wziąć Słowo Boże, żeby zobaczyć, że, że ta Ewangelia to jakaś taka najkrótsza, najbardziej skondensowana. Marek się nie rozwleka, Marek nie nadużywa słów. Tam jest esencja, tam jest to, co najważniejsze. Popatrzcie, ta Ewangelia z dnia dzisiejszego. Raptem pięć zdań. Pięć najważniejszych zdań, które mają przekazać wszystko bardzo dynamicznie, bardzo jasno, bardzo konkretnie. Tylko że ktokolwiek zajmował się tłumaczeniem, przekładem na, z języka na jakiś inny język, to dobrze wie, ile to kosztuje, jakie to jest trudne, ile niuansów, ile wpływów kulturowych w rozumieniu pewnych wyrazów, w rozumieniu konstrukcji pewnych zdań. Nieraz jest tak, że jeden język jest dużo uboższy od drugiego i to przełożenie wcale nie jest takie jednoznaczne. A może być też na odwrót. Jak wyrazić sens? Jak wyrazić istotę? Już pierwsze zdanie. Duch wyprowadził Jezusa na pustynię. Tak naprawdę, dosłownie to tam jest, że Duch wyrzucił Jezusa na pustynię, wygnał go. Tam jest bardzo silny imperatyw, tam jest bardzo silne napięcie. To działanie Ducha Bożego jest maksymalne, jest bardzo, bardzo silne. Z drugiej strony, jakby mogło być inaczej, nie? Kto z nas normalny by się pchał na pustynię? Kto z nas normalny by chciał przebywać w rzeczywistości, która jest tak niekomfortowa, tak trudna, która tak bardzo weryfikuje naszą słabość, weryfikuje wszystko to, wszystkie nasze ograniczenia. A Duch właśnie tam go wysyła. Właśnie tam go wyrzuca.
Pustynia. Mało jest miejsc tak nieprzyjaznych. A może, a może jest w tym jakaś analogia z Ewangelii pierwszy, z pierwszej niedzieli Wielkiego Postu do Wielkiego Postu właśnie? A może gdyby tak się zastanowić, ja nie wiem, ile spośród was czekało na Wielki Post, nie? I ma taką radość, że kończy się karnawał. Nie? Ja. Ja nie wiem, ilu z was czekało na to z radością, że o, będę mógł teraz pościć, będę mógł sobie odjąć trochę pożywienia. Nie wiem, czy można się cieszyć na to, żeby teraz tak bardzo koncentrować się we wszystkich nabożeństwach, głoszeniach na męce śmierci na krzyżu Pana Jezusa. Nie wiem, czy, czy ktoś się cieszył na to, że pieśni będą jakieś takie bardziej molowe, dużo smutniejsze niż, niż zwykle. Nie wiem, czy ktoś cieszy się na Wielki Post. Nie wiem, czy ktoś cieszy się i czeka na rekolekcje. Rekolekcja, taki czas rzeczywiście, w którym mamy rozeznać nasze słabości, skonfrontować się z nimi, zobaczyć, że nie wszystko jest okej. Że chociaż to życie jakoś tam sobie biegnie, to, to pojawiają się pewne niepoukładania. To nagle skonfrontować się i przyznać do tego, że nie wszystko mi wychodzi. Że jestem ograniczony, słaby. A jak my to mówimy w Kościele, grzeszny. Trudno nam się jest przyznać do tego, że nie jesteśmy idealni. Trudno nam się jest przyznać do tego, że, że nie wszystko nam wychodzi, że nie dajemy radę. Ba. Pustynia to jest to miejsce, gdzie Jezus doświadcza kuszenia. To nie dość, że jest tyle tych zewnętrznych ograniczeń, które go dotykają, to jeszcze musi wewnętrzną walkę toczyć. No przecież naszą chyba największą nadzieją, marzeniem, jakże często jest to, żeby już w końcu był taki czas bez pokus, nie? Żeby mógł w końcu tak stać, łach, nie? Przykazania to mi przychodzą od tak, nie muszę się nimi martwić, nie? Nie doświadczam żadnych walk wewnętrznych, nie doświadczam żadnych napięć. Relacje to wszystkie poukładane. Z Bogiem, z drugim człowiekiem, z sobą samym.
Jezusowi wystarczyło czterdzieści dni. czterdzieści dni tej konfrontacji, próby, żeby wyjść z niej zwycięsko, żeby mieć potem takie silne doświadczenie działania Bożego, że, że go będzie niosło, że będzie mógł głosić wszystkim wszędzie. No my nie mamy tak dobrze. No my będziemy się musieli zmagać cały czas. My się będziemy musieli mierzyć z naszymi słabościami, pokusami, grzechem całe życie. Jak nie z tym, to z innym. Ale popatrz, w tym wszystkim Pan Bóg nas nie zostawia. Pan Bóg nie załamuje rąk nad nami, nie przewraca oczami. Posyła aniołów, aby usługiwali. Bóg, który chce nas przeprowadzać przez każdy trudny czas, przez wszystkie nasze ograniczenia, wszystkie nasze słabości, przez wszystko to, co, co w nas nie wychodzi, co ciągle niepoukładane. Wiecie, prawdę o sobie samym można poznać tylko i wyłącznie w przestrzeni, w której ona zostanie przyjęta także przez innych. I tu jest bardzo ciekawy kontekst tej Ewangelii. Wiecie, kiedy to wszystko się stało? To się działo zaraz. W momencie, kiedy Jezus usłyszał w czasie chrztu otrzymanego przez Jana: Ty jesteś mój syn umiłowany. Ty jesteś moje szczęście. Ty jesteś moją dumą, moją radością. W doświadczeniu tak wielkiej Bożej miłości od razu potem przychodzi konfrontacja. Ale on ją jest w stanie przejść właśnie tą świadomością Bożej miłości. To jest też jakieś wskazanie dla nas. Jeżeli mamy stawać w prawdzie, to nie po to, żeby się pognębić, to nie, żeby czuć się gorszym, jacy słabi, daremni jesteśmy, ale żeby zauważyć, że ta Boża miłość jest wielka, większa, żeby jej doświadczać. No właśnie. A w relacji z drugim człowiekiem, czy we mnie zawsze jest takie nastawienie, że jeżeli widzę, ktoś potrzebuje mojej pomocy, kiedy doświadcza jakichś ograniczeń, słabości, grzechu, które może też na mnie wpływają, mnie ranią, czy ja potrafię o tym mówić? Czy ja potrafię komuś pomóc z miłością w takiej przestrzeni otwartości, dobra, przyjęcia i akceptacji, jaką ma dla nas Bóg?
Wiecie, te rekolekcje, jak każde inne, nie są po to, żeby się nad swoim grzechem załamać, żeby poczuć się najgorszym. Nie po to, żeby słuchać głównie moralizowania, ale żeby doświadczyć Bożej miłości, bo wtedy jesteśmy w stanie usłyszeć i realizować. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Amen.